Halo, halo, cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, co się wydarzyło wczoraj na altcoinach, bo prawda jest taka, że właściwie w dzisiejszej nocy to, co tutaj nas zostało, myślę, że każdego z nas tutaj mega zdziwiło. No i co, na starcie dajcie łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie również subskrypcję. No i przechodzimy już do materiału. Przypominam, że wszystkie przydatne linki znajdziecie w opisie. No i co, lecimy z materiałem. Wchodzimy w tym momencie sobie na CoinGecko. I tak, Bitcoin w tym momencie przebił ponownie 100 tysięcy dolarów, ale co się wydarzyło? Wczoraj mieliśmy Bitcoina po jakieś 98 tysięcy dolarów. Ja wczoraj nagrałem odcinek o tym, że może być to ostatnia korekta na rynku kryptowalut. No i oczywiście wywiozło mnie, bo z 97 tysięcy dolarów spadliśmy nawet na 92 tysiące dolarów na Bitcoinie oraz na Ethereum zeszliśmy z 2800 dolarów na około 2200, także powiem Wam szczerze, no wiele osób się tego nie spodziewało i te wyceny, no naprawdę dość duże spadki, myślę, że możemy sobie to śmiało, śmiało tak powiedzieć. Ale dobra, nie chciałbym mówić o tym, co się stało, bo to bez sensu. Bardziej przejdę sobie do tego, jak ja widzę ten rynek teraz, czyli moja opinia to jeszcze nie koniec hossy. Dodałem takiego posta na Twitterze, dość fajnie poszedł wśród Was i po prostu chcę ten odcinek na tym oprzeć i dodać trochę więcej info. No ale dobra, zacznijmy od całkowicie podstaw. No to Bitcoin parę dni temu w ogóle wybijał ATH na poziomie 108 tysięcy dolarów, altcoiny stały w miejscu. No i już wtedy łudziliśmy się, że w końcu ruszy ETH, a potem reszta. Jak wiemy, tak się nie stało i dzisiaj oglądamy ogromny zjazd na poziomie 20-30%. Mieliśmy również informację o tym, że Donald Trump wypuszcza własną kryptowalutę, tak, własnego memecoina, który szybko wbił się do top 15 CoinMarketCap. No i możemy sobie zobaczyć tutaj, jak wejdziemy sobie na Trumpa, że no jednak wypuścił coina, który bardzo szybko z wielkiej kapitalizacji wbił bardzo szybko kapitalizację ogromną i bardzo szybko się tej kapitalizacji, można powiedzieć, pozbył, tak? Spadł z 70 dolarów w tym momencie na 19 dolarów, także ciekawie, ciekawie. No i szczerze, ja tutaj dodałem takie przemyślenie, że trochę byliśmy ślepi, nie widząc tego, bo co mogło być bardziej wskazywać nam na top, jak nie to, że Donald Trump, że prezydent Stanów Zjednoczonych wypuszcza memecoina. Jakby to był tak wielki znaczek topu, no ale wszyscy to zignorowaliśmy i tkwiliśmy w tym rynku. Oczywiście ja wiem, że teraz to się łatwo mówi, tak? Że patrząc do tyłu to łatwo, łatwo brzmi. Wtedy dla nas to było, wiecie, Bitcoin to the moon, teraz to w ogóle lecimy. No ale spójrzcie też na to i z tym się w pełni zgodzę, że jaki bardziej byczy news może być jeszcze dla rynku kryptowalut, jak nie to, że Donald Trump wypuszcza własną kryptowalutę. I na tym myślę, że polegliśmy, no bo co by się nie stało, myślę, że to ciężko byłoby wypchać ten rynek w tym momencie, bo po prostu był on już na maksymalnych topach. Napisałem tutaj, że może ta narodowa rezerwa BTC, no ale w praktyce każdy już o tym wiedział, moim zdaniem to było dość mocno w cenie, także ciężko, żeby to po prostu zareagowało na cenę. Przechodzimy dalej. Kto stracił? No wszyscy stracili. W ciągu 30 dni niektóre altcoiny nawet spadły po 80% od ATH czy od wybicia. I tutaj CEO giełdy Bybit napisał, że straty to około od 8 do 10, a nawet już widziałem nowe posty, że jest to około 15 miliardów dolarów, które wyparowały dosłownie z rynku kryptowalut. Tutaj możecie sobie zobaczyć, że no jak wygląda kapitalizacja rynkowa, jak to spadło, a jednocześnie jak wolumen mocno przyspieszył. Wejdźmy sobie na 7 dni, a ten wykres będzie taki słaby. No dobra, wykres tego nam nie pokazuje niestety. Na tym CoinGecko, jakby CoinGecko nie jest za dobrym narzędziem do takich rzeczy, ale tak na szybko wam po prostu chcę pokazać. O, zobaczcie kapitalizację rynkową, jak z 3,7 spadła na 3,3. Ten wolumen również wzrósł o 100%, więc giełdy bardzo dużo powinny teraz zarobić. No i przejdźmy dalej. Co było przyczyną? Czyli wojna celna. Ja się na polityce nie znam, ale wygląda to na taki mocny FUD i straszenie. Może Donald Trump jest nieprzewidywalnym prezydentem, ale tak jak napisałem, nie uważam, żeby Donald Trump pozwolił, żeby wyborcy, a właściwie osoby, które stawiały na niego pieniądze, czyli takie osoby jak Elon Musk, straciły po prostu na swoich interesach. Także no to pokazuje, że no moim zdaniem to nie może być koniec i giełda moim zdaniem odbije, że to raczej taki straszak. Dodatkowo już wiemy o tym, że Meksyk dogadał się ze Stanami. Ja o tym pisałem przed tą informacją, że jest to dla mnie tylko straszenie i moim zdaniem wszystko się powiedzmy unormuje. No i tak się wydarzyło, że w tym momencie Meksyk jest dogadany już ze Stanami. Tak jak w covidzie, tak jak wybuch wojny na Ukrainie, nawet jeżeli by się to tam gdzieś ciągło i Stany by gdzieś tą wojnę podjęły handlową, to uważam, że giełda pójdzie swoim życiem i po prostu jest to taki straszak, że spadło i lecimy dalej. Kupuj na dźwięk armat, myślę, że to takie ciekawe tutaj stwierdzenie, powiedzenie, które oddaję. Jak było z covidem, Bitcoin spadł o ponad 55%, też wtedy szykowaliśmy się do hossy, czyli tak jak teraz, wszyscy znowu się szykowali, że wkrótce ta hossa, wkrótce hossa, wkrótce altcoiny wyszczelą, Bitcoin jeszcze wyżej będzie, bo ten Bitcoin jednak stał trochę. I jednak to samo było w tym 2020. To samo mieliśmy właśnie podczas covidowego krachu, wtedy wszyscy się szykowali. No i tutaj również spadliśmy o 55%, a hossa była dopiero później. Różnica była tylko taka, że Ethereum wtedy znacznie lepiej sobie radziło. Teraz to Ethereum no nie odbiło. No i tak samo było w lutym 2022, czyli problem z Ukrainą, spadek o prawie 30% na Bitcoinie. Trzeba jeszcze tutaj podkreślić, że listopad, grudzień i styczeń łącznie dla Bitcoina był bardzo minusowy.
I od listopada do tam połowy lutego Bitcoin spadł o ponad 55%. Następnie w tym lutym bardzo mocno odbił. Sentyment też był do bani, ale już sam luty został wtedy mocno wyratowany i marzec był już na zielono. No i teraz przechodzimy do statystyki. Statystyk, które również tutaj moim zdaniem są związane z tą cyklicznością, czyli czymś, na czym bardzo bazujemy na rynku kryptowalut, że uważam, że luty zazwyczaj jest bardzo dobrym miesiącem, w sensie uważam, statystyki to mówią. Luty jest zazwyczaj bardzo dobrym miesiącem dla krypto. Na czerwono mieliśmy tylko 2014 i 2020, reszta zamknęła się na zielono i mam to pokazane tutaj. Zobaczcie, jak wyglądał luty. W tym momencie jest minus 3%, ale uważam, że odratujemy to. Marzec również moim zdaniem powinien być zielony. Nie chcę tutaj mówić, że wiecie, nam się robi jakiś pattern czy coś, bo to oczywiście nie ma sensu, ale tak to widzę, że po prostu rynek kryptowalut ma tutaj jakąś cykliczność i ona ma szansę się po prostu powtórzyć. Jeżeli wejdziemy sobie na medianę czy średnią, to zobaczcie, że średnia za luty to jest 14% i średnia za marzec to jest 13%. Także no powinno być to dobre dla rynku kryptowalut. Mówimy tutaj o samym Bitcoinie. No i teraz przechodząc do moim zdaniem clue tego odcinka, no to spadek Bitcoina to szansa. Bitcoin wybił ATH, ETH stało i to było potrzebne. Mam story na Instagramie, jak kiedyś dodawałem informację, że Bitcoin wybija 60 tysięcy dolarów, że cieszymy się, że wiecie, że Bitcoin 60 koła. Ethereum już wtedy stało prawie 3,5 tysiąca dolarów. W tym momencie był taki moment, że Ethereum kosztowało 3300, 3200, a Bitcoin miał ATH, tak, na poziomie 108 tysięcy dolarów. Więc moim zdaniem ta kapitalizacja musi się po prostu przesunąć. Bitcoin w tym momencie spadł, kapitał z Bitcoina zmigruje sobie do Ethereum, Ethereum procentowo trochę wybije i dzięki temu alty będą mogły sobie lepiej radzić. I choć tutaj to nie będzie oddawać, że nie wiem, odda to, że luty się zamknie na może 10% dla Bitcoina, ale pozwoli to na to, żeby altcoiny znacznie lepiej sobie radziły. Do rynku wbiła masa nowego kapitału, która kupiła Trumpa, dobrze o tym wiemy. Ci ludzie są obecnie na wielkim minusie, ale jak zobaczą ponownie jakieś wzrosty, to będą po prostu inwestować w inne altcoiny. Dla ludzi wizja tego, że Bitcoin zrobi 100% jest w tym momencie niemożliwa. Jakby no, wyobrażacie sobie Bitcoina po 200 tysięcy dolarów. No myślę, że byłoby ciężko i raczej sobie nikt tego nie wyobraża, ale za niedługo przejdzie to tak, że ludzie po prostu będą patrzeć, że no Ethereum może zrobić 5 tysięcy dolarów. To zamiast inwestować w Bitcoina, to wolę zainwestować w Ethera. Zamiast inwestować w Ethera, wolę zainwestować w jakiegoś innego coina. I myślę, że ludzie tak do tego podejdą. Tutaj dodatkowo zwróciłem taką uwagę na psychologię. Zobaczcie, Bitcoin na ATH, jak jest za 105 tysięcy dolarów i ma obok napisane na czerwono minus 2%, to my i tak wybieramy Bitcoina za 104 tysiące dolarów, ale z napisem plus 5 na zielono. I w tym momencie, gdy wejdziemy sobie na CoinGecko, Szczerze, Bitcoin wygląda zajebiście. 1%, 3%, 1,7, 2,9 i jest to bardzo bycze dla nas, że tak patrzymy na to i w sumie, no wiecie, rynek rośnie, wolelibyśmy w to zainwestować. To samo Ethereum wygląda teraz na czerwono i gdyby to się zmieniło, to oczywiście nie zmienia tego, że Ethereum dalej jest w dupie, ale Ethereum odbija od tego dołka, jest po prostu bardziej takim łakomym kąskiem do inwestowania. Wiecie, ludziom łatwiej jest teraz zainwestować w te coiny niż w te coiny. I tak to działa. Tak działa nasza psychika, psychologia i no moim zdaniem to też jest taka opcja, że po prostu było to potrzebne. Jeżeli chodzi o moje pozycje, no to dalej mam dużo Ethereum, target 5000 plus, dużo mam w pozycjach 10-15 milionów market cap, 50 milionów market cap. Jeżeli chcecie, żebym nagrał o wszystkich moich pozycjach, to zostawcie komentarz pozycja, to wtedy to zrobimy. Ale również mogę Wam polecić mój jeden z poprzednich, czyli ten, ostatnia korekta oraz tutaj dwa filmy, o których mówiłem, że jakie kryptowaluty kupuję. Ja w tym momencie, no nie ukrywam, że nie mam dużo stabli, bardziej zajmuję się rotowaniem kapitałem, bo mocno się wystrzelałem, no ale tak to działa. Gdybym wiedział, to na pewno bym podszedł do tego rynku trochę inaczej, ale no nie doceniłem tego, co się wydarzyło. Nie bolą mnie straty, czuję, że to trochę choroba, bo 6 cyfr z konta wypadło przez ostatnie 60 lub 90 dni. No trudno i tu nawet myślę, że mogę powiedzieć, że to w dolarach, nie w złotówkach, także no jest ciężko, ale spoko, ja się tym nie przejmuję. Jeżeli ktoś z Was chce o tym pogadać, o sytuacji i ma jakieś tam problemy, napiszcie do mnie na Twitterze, ja postaram się odpowiedzieć, chętnie Wam pomogę, lub na Instagramie, bo tak jak mówię, wiem, że nie każdy sobie z tym radzi. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i napiszcie w komentarzu pozycja. I jak będzie dużo komentarzy o treści pozycja, no to wtedy zrobimy specjalny filmik, w którym nagram Wam po prostu update o moich pozycjach. Oczywiście mówię tutaj nie o pozycjach łóżkowych, tylko o kryptowalutach, jakie mam w tym momencie w portfelu. Doceniam, że zobaczyliście ten odcinek do końca. Wbijajcie na Twitterka, wbijajcie na Telegrama. Wszystkie przydatne linki macie w opisie. Trzymajcie się i piona. Siema!